Że na te prawa kobiet już dużo czasu poświęciliśmy. Chyba że mamy panią Małgorzatę, bo nie... Mamy. Halo, pani Małgorzato.
No dobry wieczór, panie Krzysztofie.
Dobry wieczór.
Z jednym od razu polemizuję z tą agresją, a raczej myślę, że myślę logicznie. Znaczy jestem na wakacjach i słucham tego słowotoku pana Korwina i tak się zastanawiam, czy jestem w domu wariatów, czy pan Korwin, pewnie tak jest, taką taktykę sobie ma i tylko się zastanawiam, czy jak się kładzie wieczorem do łóżka, to myśli, że jest idiotą, czy z innych robi idiotów. I teraz, ponieważ pan Janusz jest, pan Januszu, ponieważ pan jest bardzo otwarty w mówieniu o innych ludziach, nie ma pan żadnych zahamowań, to myślę, że tak samo pan tego wysłucha.
Ale konkretnie o co chodzi?
Po pierwsze, nie wyobrażam sobie i niech pan nie robi z nas idiotów, że Margaret Thatcher powiedziała panu, że nie chce, żeby kobiety głosowały. Bo gdyby pan dzisiaj coś takiego powiedział w jakiejkolwiek stacji angielskiej, medialnej, to by pana po prostu zlinczowali. Przecież to jest śmieszne, co pan mówi.
Ale dlaczego to jest śmieszne?
Komu pan to opowiada?
To jest bardzo logiczne.
Ale ja nie skończyłam, bo to jest nieprawda.
To jest bardzo logiczne.
Bo to jest nieprawda. Po drugie, rzuca pan, że wszędzie trenerami są mężczyźni. Trzeba się trochę podszkolić, popatrzeć. Za oceanem piłkarki trenuje kobieta. Bardzo fajne dokumenty zresztą powstają i tak dalej, i tak dalej. Przytoczył pan taki, zresztą nie interesuje mnie w ogóle odpowiedź pana, żeby było jasne. Więc jeśli pan pozwoli, to ten monolog jeszcze chwilę. Przytoczył pan taki dowcip owce i co tam był, lew, tak? I lew i owce, tak?
To nie jest dowcip, to jest bardzo mądre powiedzenie.
Prawda. No to dla mnie pan jest starym baranem po prostu. Ja nie wiem, co baran robi w takim...
Nie, no ale już bez takich. Pani Małgorzato, to widzę.
Nie, nie, baranem. Nie, nie, przepraszam. Jeśli kobiety są owcami, to baran, panie Krzysztofie, nie jest obraźliwy.
Dobra, wycofuję sprzeciw.
<laughs> Ale dlaczego? Panie Krzysztofie, jeśli ja słyszę, że jestem owcą...
Nie, mówię, że wycofuję swój sprzeciw.
No właśnie, to się cieszę. Teraz tak, mówił pan o tych sukienkach krótkich takich. Wydaje mi się, że dla większości kobiet jest pan po prostu przezroczysty, panie Januszu. One pana nie widzą, one pana nie słyszą i nie widzą. I powiem panu tak,
Dziękujemy bardzo.
Ale nie,
Dziękujemy.
jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć.
Ostatnie.
Nie, nie.
niech pani mówi, ja to słucham z przyjemnością.
Nie, jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, ponieważ widzę, że kobiety tu nie piszą i słuchają i to tak się toczy. To jest taki strumień podświadomości pana. Ale chciałabym w imieniu wszystkich kobiet, tych, które myślą inaczej jak pan, powiedzieć, znaczy Bo już widzę, że mnie zaraz zlinczuje pan Krzysztof, więc tego nie powiem, ale pan to kiedyś zrobił komuś na korytarzu.
Niech pani powie.
Pan to zrobił jakiemuś Polkowi na korytarzu, prawda?
Niech pani powie.
Uderzył go pan w twarz.
Ale niech pani powie. Niech pani powie.
Więc ja chciałabym panu wymierzyć taki cios prosto w nos w imieniu tych wszystkich kobiet, które dzisiaj matek, córek, sióstr, kochanek, małych dziewczynek i dorosłych kobiet, które pan dzisiaj w potworny sposób każdym swoim wypowiadanym słowem obraził. Jest to przerażające, bo pan jest mega inteligentnym człowiekiem o tak strasznym spojrzeniu na świat. Dobra, pozdrawiam, mam dalszy część wakacji.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Do widzenia.
Państwo.